Wolskie Centrum Kultury, oprócz tego, że realizuje taką standardową funkcję instytucji kultury, jak robienie koncertów, spektakli, działań edukacyjnych dla dzieci i młodzieży, stara się też w jak największym stopniu stwarzać przestrzeń do integracji mieszkańców, do tego, żeby mieszkańcy mogli się poznać i podjąć jakieś wspólne działania. Znajdujemy się w kawiarni sąsiedzkiej, która była pierwszym jakby tego typu miejscem, które miało służyć właśnie temu celowi, żeby mieszkańcy mogli się poznać i podjąć wspólne działania. I wokół tej kawiarni zaczęły pączkować jakby kolejne inicjatywy z tym związane, czyli jadłodzielnia, gdzie mieszkańcy mogą się wymieniać między sobą jedzeniem, nasz sąsiedzki warsztat stolarski, gdzie realizują wspólne projekty stolarskie, no i w końcu nasz ogród społeczny, który powstał w tym roku i też jest taką przestrzenią, gdzie dużo osób się poznało i zaczęło wspólnie działać ze sobą. Jako instytucja szeroko rozumiemy kulturę i nie boimy się wchodzić w mniej oczywiste tematy, takie jak ekologia czy zieleń w mieście. Działa u nas projekt Ekosystem prowadzony przez Krzyśka i Agnieszkę, którzy organizują różnorodne warsztaty związane właśnie z tematem ekologii. Z ich inicjatywy powstała też tutaj na naszym terenie szklarnia. I ta szklarnia jako takie miejsce przeznaczone właśnie pod uprawę była dla nas inspiracją do tego, żeby założyć ogród społeczny. Tym bardziej, że mieszkańcy już wcześniej zgłaszali do nas takie potrzeby, że brakuje na Woli miejsca, gdzie wspólnie można by było uprawiać warzywa i owoce.
Ogród składa się z kilku części. Na samym początku, kiedy wchodzimy do niego przez bramę, mijamy część ozdobną, której nie trzeba szczególnie pielęgnować. To są głównie krzewy, kwiaty, trawy ozdobne. Na podwyższeniu, na tarasie, w doniczkach rosną, w sezonie oczywiście, truskawki, poziomki i pelargonie. Tutaj mamy takie fajne patio wypoczynkowe, które zbudował nasz dział techniczny w lockdownie. I ono jest połączone z zielnikiem. Tam hodujemy miętę, kolendrę, bazylię i wszystko to też wykorzystujemy w kawiarni na bieżąco.
Stworzyliśmy ogłoszenie na portalu Ochotnicy Warszawscy z informacją, że poszukujemy ludzi, którzy wspólnie z nami chcieliby zaplanować i prowadzić ten ogród. Zgłosiło się około 40 osób. No i z tej grupy tak naprawdę wyklarowała nam się grupa 10 osób, z którymi przez cały sezon od wiosny najpierw planowaliśmy, potem sadziliśmy, pielęgnowaliśmy, aż w końcu zebraliśmy plony z naszego ogrodu.
A teraz przechodzimy do ścieżki sensorycznej, która jest dedykowana w szczególności dzieciakom. Jest zbudowana z takich różnych podłoży. I ona ma za zadanie właśnie oddziaływać na różne zmysły. Najfajniej jest po niej chodzić na bosaka.
Znajdujemy się w naszym sąsiedzkim warsztacie stolarskim, zwanym Męską Szopą. Mieszkańcy mogą tutaj przychodzić i za darmo korzystać z narzędzi, korzystać z przestrzeni i realizować swoje projekty stolarskie. A tutaj między innymi powstały donice do naszego ogrodu społecznego. No i też zachęcam wszystkie osoby, które chciałyby założyć swój ogród społeczny, że mogą też przyjść tutaj do nas i przy wsparciu wolontariuszy, wolontariuszek przygotować donice, pergole czy inne elementy, które są potrzebne do stworzenia ogrodu.
Myślę, że pomysł na prowadzenie ogrodu społecznego jest absolutnie uniwersalny i sprawdzi się w wielu domach kultury, nawet w mieście. Na przykład tutaj stworzyliśmy podniesione grządki, gdzie w donicach po prostu można sadzić warzywa, bo niestety pod spodem mamy po prostu gruz i beton. Na terenie naszego ogródka znajduje się różowa skrzyneczka dedykowana dziewczynom, kobietom. Tutaj można zostawić artykuły higieniczne pierwszej potrzeby. Mamy też jadłodzielnię z lodówką i półką na suche produkty. A wszystko to, co nie zostanie zabrane, też to, co wyprodukujemy w naszej kawiarni, czyli na przykład fusy po kawie, utylizujemy w kompostowniku. To, co powstanie, zielony nawóz, wykorzystujemy później po to, żeby użyźnić ogródek.
Wolontariat w ogrodzie społecznym Wolskiego Centrum Kultury opiera się na takiej współpracy pracowników z wolontariuszami. Wolontariusze mogą przychodzić na dyżury, które organizowane są przez pracowników WCK lub w sezonie letnim, w okresie wakacyjnym, praktycznie codziennie i w każdym momencie dnia mogą przyjść i tu coś działać. Ja często tu przychodzę z synem, więc syn może się pobawić z dziećmi. Też mi często pomaga w tych pracach ogrodniczych. Dla niego też to jest super zabawa i atrakcja. Cieszy się bardzo, że jest wolontariuszem i jest z tego bardzo dumny.
Ogród tak naprawdę wymaga stałej pielęgnacji, więc wolontariusze przychodzą tutaj praktycznie codziennie, dbając o niego, podlewając, pieląc, sadząc. Staramy się jakby na bieżąco wymieniać informacjami, jakby co jest do zrobienia, żeby każdy wiedział, jakby co danego dnia może wykonać.
Ale oprócz wolontariuszy angażują się tutaj w działania ogrodowe też mieszkańcy, którzy odwiedzają kawiarnie czy inne nasze przestrzenie. Są to głównie dzieci i młodzież, które przychodzą tutaj w dosyć licznej grupie. No i też staramy się właśnie ich tutaj angażować, biorą konewki, podlewają, więc ta grupa jest jakby szersza niż tylko tych naszych 10 wolontariuszy.
W przyszłości chcielibyśmy, żeby było jak najwięcej tych wolontariuszy u nas, ponieważ czasami brakuje jednak tych rąk do pracy. Chcielibyśmy, żeby na wiosnę nam pięknie zakwitły to kwiaty, które posadziliśmy w tej części ozdobnej. Niedawno właśnie była taka duża akcja sadzenia cebulek. Także mam nadzieję, że na wiosnę będzie pięknie, kolorowo. Chcielibyśmy popracować nad tym dachem, który jest taki smutny i szary i żeby właśnie on się zazielenił i w lecie też wyglądał pięknie.
Jeśli chodzi o samych wolontariuszy, jest to grupa jakby osób dosyć młodych. Są to ludzie w wieku dwudziestu kilku, 30, 30 paru lat. Na pewno zależy nam na tym, żeby utrzymać tą grupę, ale w kolejnym roku chcielibyśmy też ściągnąć tutaj kolejnych mieszkańców. Na pewno fajnie by było zaangażować też seniorów i seniorki, którzy mogą też mieć więcej wiedzy na temat uprawy. Myślę, że też mogą nas tak wesprzeć bardziej ekspercko w naszych działaniach w ogrodzie.